Cześć, nazywam się Staszek Drwal i jestem dzisiaj z chłopakami na inwestycji, którą wykonujemy. 53 hektary, spora działka do zrobienia. Czyścimy ją głównie z zadrzewień, są grunty orne, które przywracamy do pierwotnego stanu. Między drzewami okazało się, że są naprawdę bagniste tereny. Możecie to później zobaczyć na filmach, co tu się działo, bo naprawdę traktory się nam topiły. Mieliśmy tutaj trzy mniejsze traktory, też się topiły, zostały dwa, z tym jeden na kołach bliźniaczych, który naprawdę sobie radzi na tych mokradłach. Dodatkowo mamy dwa ciągniki i jednego forwardera, który zbiera drewno, po to, żeby tego grubego nie mielić, no bo szkoda jest tak naprawdę materiału takiego do mielenia, zawsze można z niego zrobić odzysk, a poza tym no niepotrzebnie też nie męczymy maszyn, które po prostu cierpią na takich dużych rzeczach. Mamy dobry czas, ponieważ wykonanie tego nam zajęło tutaj około, myślę, 10 dni roboczych, może 12, zobaczymy jak pójdzie dalej. Natomiast wynik jest naprawdę bardzo dobry. Część tak naprawdę wycinki zrobiliśmy podczas mrozów dużych, więc duża, duża część tych terenów mokrych po prostu została zrobiona na mrozie i to jest bardzo dobry wynik jak dla mnie. Oczywiście, jak na każdej robocie, awarie się zdarzały. Było kilka ciekawych sytuacji, między innymi wklejki ciągników, gdzie zassało prosto do wody cały ciągnik, ale oczywiście forwarder, który ma tam naprawdę sporo masy i koni, spokojnie dał radę i wyciągnęliśmy maszyny. Ciągnik, który za mną jeździ na kołach bliźniaczych, to jest VALTRA serii T, która ma bardzo ciekawą technologię mulchera. Jest to mulcher na sprzęgłach hydrokinetycznych. Powoduje to to, że gdy mulcher wjeżdża na grube drzewo, nie ma obciążenia na wałek i w momencie, kiedy są sytuacje przeciążenia, te sprzęgło wyłapuje całe obciążenie i niestety, istety nie cierpi na tym skrzynia biegów i cały układ napędowy. Oczywiście dwa mulchery, które tu jeżdżą, należą do naszej zaprzyjaźnionej firmy Usługi Leśne Grzegorz Holeksa z Brennej, także panowie, wielki szacun za to, co zrobiliście, bo naprawdę wykonaliście kawał zajebistej roboty. Także my kończymy, idziemy zobaczyć jeszcze tylko, co dzieje się w tym lesie. Tam jest generalnie samo bagno i myślę, że 2 dni potrzebne są, żeby tą inwestycję zakończyć. Także koniecznie oglądajcie kanał, subskrybujcie, bo warto będzie, bo takich filmów będzie więcej. A jeżeli byście chcieli jakąkolwiek współpracę nawiązać, nie problemu, na dole macie numer telefonu, link do strony, dzwońcie, piszcie i będziemy wyceniać. Tymczasem trzymajcie się, hej.